Kto to jest?
To bestia.
Król zaprasza mężczyzn, aby stoczyć bój o rękę pięknej siostrzenicy.
Prawdziwi żołnierze walczą.
Zabijasz spojrzeniem.
Druga część jednej z najpopularniejszych polskich komedii, wzruszająca opowieść o przyjaźni, klasyczny film o dwóch idiotach w nowej odsłonie, Furia na froncie II wojny światowej, powrót Królowej Śniegu i Navy Seals w walce z terrorystami.
Widziałeś?
Lawina hitów w Canal+.